Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer, a w dzisiejszym odcinku troszeczkę vlogowo. Chcecie wiedzieć właśnie, jak produkuje ściana w październiku, jak to wszystko właśnie wygląda, jak działa kogenerator, jak działa pompa ciepła. No więc to wszystko postaram się w kilku słowach powiedzieć.
Pamiętaj, że moje filmy możesz zawsze docenić, dając łapkę w górę, oczywiście subskrybując ten kanał. Naprawdę to napędza moją pracę, a kliknięcie dzwoneczka spowoduje, że będziesz poinformowany o wszelkich nowych filmach. Także zapraszam do subskrypcji, Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie bardzo pomaga.
Jeżeli chodzi o ten eksperyment z moją pionową ścianą, ona nie jest idealnie w pionie, ona jest troszeczkę pochylona. I dzięki temu właśnie w tych miesiącach jesienno-wiosennych bardzo ładnie produkuje. Niestety są tutaj przeszkody takie jak wieża ciśnień, która teraz idealnie tutaj daje cień, mimo że jest pochmurnie, spokojnie by jeszcze bardziej produkowały. Ale dzisiaj w pełnym słońcu około południa produkowała ta ściana, czyli 16,5 kWp, produkowało około 11 kW. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Słońce było, można powiedzieć, w pełni, a temperatura zewnętrzna około 8 stopni Celsjusza. Więc jak na taką ścianę, która i tak fajnie poprawiła wygląd elewacji, to jest jeszcze czymś, co jest dobre, sprawne i co zasila dom. Dla niejednego domu takie 11 kW mocy to by było dużo za dużo. Do mnie to oczywiście jest jeszcze za mało, tak? Ale tutaj jeszcze pozostał tylko mi jeden dach, który został przygotowany pod fotowoltaikę, ale niestety chyba nie będę tam instalował, bo właśnie jest kwestia tego cienia od wieży ciśnień. Ona by była w większości dnia. Są również stare drzewa niestety, które tutaj bardzo przeszkadzają i co więcej jeszcze stwarzają zagrożenie. No na tyle by było fajnie, że średnio raz do roku spada na mój budynek jakieś drzewo albo gałąź. Nikomu nie życzę mieć nieruchomości przy kimś, kto nie rozumie, jak ogromne zagrożenie stwarzają tak stare i niepielęgnowane drzewa. Bo gdyby to były pielęgnowane drzewa, myślę, żeby nie było większego problemu.
Propanowa pompa ciepła Maxa, która jest u mnie użytkowana, ona miała przede wszystkim być na miesiące właśnie jesienno-wiosenne, czyli te miesiące, które powodowały, że odpalanie kogeneratora jest zupełnie bezcelowe i bezsensowne w tym momencie, bo dlatego, że jesień, wiosna, jest już tego prądu dużo, a no brakuje ciepła, więc oczywiście kocioł gazowy w tym roku całkowicie wszystko przerobiłem. Jest zrobione, że głównym źródłem ciepła całości jest pompa ciepła. I oczywiście kogeneracja będzie odpalana, ale w te miesiące, kiedy będzie się odpalało, bo jak pamiętacie, ja wszystkie obliczenia, ja przyjąłem, że no podrożeje najbardziej już gaz ziemny do poziomu 2,50 zł, ale nigdy, nigdy się nie spodziewałem, że sobie tak polecą z tym wszystkim w kulki i będziemy płacić 4,50 zł za 1 metr sześcienny. To jest oczywiście opłacalne w mrozy, ale nie jest opłacalne, żeby po prostu przepalać to na ciepło bezpośrednio. No oczywiście te wskaźniki cały czas niby są na poziomie 12, nawet nieraz piszą, że 14 kWh w jednym metrze sześciennym metanu. No ale co ja z tym zrobię? UOKiK nie widzi problemu, URE nie widzi problemu. Wszyscy twierdzą, że to jest zmierzone, to jest zmierzone. No dobra, ale wracając do pompy ciepła Maxa. Jeżeli chodzi o tą pompę, to ona nie jest bardzo dobra. Takie jest moje zdanie. Oczywiście możecie się z nim nie zgadzać, piszcie w komentarzach. Ja mam model ten i290 i ona nie jest zbyt dobra na te miesiące właśnie jesienno-wiosenne, ale dlaczego ja ją wybrałem? Dlatego, żeby pokazać Wam, że można mieć pompę ciepła, która przy minus 20 na zewnątrz jeszcze będzie miała dodatnie COP, czyli będzie zyskała na poziomie, nie wiem, COP 1,7. Ktoś powiedział, to bardzo mało, ale większość pomp już poniżej minus 5 stopni Celsjusza, czyli minus 5, minus 10, to już jest tragedia. To już jest, zazwyczaj grzałki muszą pracować i one nawet wtedy bardzo często nie mają COP na poziomie 1. Jest bardzo trudno. Robią COP 0,9. I tutaj właśnie zeszłej zimy niestety największe mrozy to było na poziomie minus 12, minus 14 stopni Celsjusza i ta pompa jeszcze miała właśnie COP powyżej 1,5, bez użycia grzałek. W zeszłym roku właśnie tylko tym się grzałem, ale tamta stara jakby część była dogrzewana kotłem gazowym, bo tam no niestety troszkę wyższą temperaturę muszę mieć. W tym roku spróbuję w ogóle nie używać kotła gazowego, tylko to i ewentualnie kogeneracja. Jeżeli chodzi o COP uzyskiwany w tej chwili, w tych warunkach, czyli w pobliżu zera i plus paru stopni, to COP najczęściej jest na poziomie 5. Czyli można powiedzieć, że inne pompy z innym czynnikiem, po prostu inne pompy ciepła z innymi parametrami pracy, to COP nawet mogłyby mieć w okolicach 7. Czyli powiedzmy, że tutaj w tym momencie ta propanowa pompa ciepła nie jest dla mnie bardzo korzystna, ale ja i tak jestem mega zadowolony. Poszła w tym roku jeszcze aktualizacja taka, widzę, że pompa już się zachowuje troszeczkę inaczej. Przede wszystkim nie mieli tak ciągle pompą. To powoduje, oczywiście te parametry wszystkie można zmieniać, ale ja chciałem zostawić na takich defaultowych tak zwanych ustawieniach. I te defaultowe ustawienia właśnie cały czas są, nic nie zmieniam. Mam propozycję tutaj od firmy Maxa Polska, żeby Wam pokazać właśnie, jaka będzie różnica przy żyłowaniu tej pompy i ten COP będzie dużo lepszy niż przy takiej delikatnej pracy tej pompy, czyli właśnie tak jak ja mam tą konfigurację, że mam pompę ciepła, że mam duży bufor i to ze sobą tylko jest połączone, tej pompy nic więcej nie interesuje oprócz utrzymania zadanej temperatury na buforze, to w tym momencie ta pompa pracuje naprawdę bardzo optymalnie. Ja jestem, tak jak mówię, mega szczęśliwy. Chciałbym jeszcze przetestować właśnie pompy ciepła Maxa w konfiguracji bez bufora w ogóle, czyli tylko korzystając z tej wody, która jest w obiegu. Zazwyczaj ona jest no niestety niewielka. I właśnie chciałbym mieć taką pompę jeszcze dziesiątkę, dwunastkę do przetestowania bez bufora. To by, no, fajnie by było, jakby była w ogóle identyczna, taka sama pompa ciepła postawiona w tamtej lokalizacji. Ale tam budynek powierzchnię całkowitą ma 120 metrów kwadratowych, jest wszędzie 2,65 mniej więcej wysokość, więc ta kubatura też jest dużo mniejsza niż tutaj u mnie. I oczywiście jest też także powierzchnia całkowita, powierzchnia już ta użytkowa jest na poziomie 85 metrów kwadratowych, bo dlatego, że tam jest po prostu użytkowe poddasze, tam jest już nisko, więc te podatki się płaci, wiadomo, tam 50% do chyba 1,40 m, czy tam do 1,40 m w ogóle się nie płaci, powyżej 1,40 m do 2,20 50% i dopiero powyżej 2,20 płaci się 100%. Więc dlatego też dom o powierzchni całkowitej 120 metrów ma użytkowej 85 i to jest całkiem normalnie, bo też klatka schodowa, pamiętajcie, jest odliczana. I oczywiście kogeneracja. Kogenerator zbudowany, jak wiecie, przeze mnie z silnika od samochodu Daewoo Matiz. Trzycylindrowy, Pracuje przepięknie na gazie ziemnym. Instalacja gazowa z pełnym wtryskiem, czyli idealnie dostarczane tyle gazu, ile sonda lambda potrzebuje, a czujnik spalania stukowego, właśnie po to jest potrzebna elektronika, a czujnik spalania stukowego reguluje zapłon w zależności od tego, czy będzie na benzynie pracować, czy właśnie na gazie ziemnym. Oczywiście ja w tej chwili mam to nieskonfigurowane w automacie, wyłączyłem ten system, ale w razie co zawsze można po prostu ten kogenerator uruchomić. Ja go uruchamiam raczej od rana, kiedy na przykład była sytuacja, że nie ma słońca, nie wyszło to słońce zza chmur, no może słońce gdzieś zawsze jest tutaj, żebyście się ze mnie nie śmiali. I tutaj właśnie jest taka sytuacja, że mogę sobie ręcznie tutaj to wszystko załączyć, żeby Wam właśnie pokazać, że to wszystko funkcjonuje, jest gotowe. I odpalanie oczywiście to nie jest rozrusznik, to jest właśnie już załączenie systemu całego Arduino i to wszystko może się dziać automatycznie, czyli jeżeli dom będzie miał zapotrzebowanie. Jak widzicie, tu temperatura kogenerator, tak mam ten pierwszy włącznik tutaj od góry, czujnik nazwany, to jest temperatura wewnątrz tego pudła. Ona dlatego jest taka wysoka, mimo że kogenerator dzisiaj nie działał, bo tutaj woda cały czas krąży. Później jest temperatura kogenerator przy pompie i to jest temperatura, która znajduje się od strony już tego małego bufora, który mam zrobione 200-litrowego z po prostu bojlera z wężownicą. I tutaj jest jeszcze temperatura bufor. To jest temperatura konkretnie przy tamtym dużym już buforze, który jest przy pompie ciepła, czyli zupełnie w innej części budynku. Postaram się Wam w ogóle pokazać, jaka to jest odległość z lotu ptaka, bo takie nagrania mam. I teraz po prostu już nie przedłużając, tutaj jak kliknę, to się sam odpali. Ma małe problemy, ale tu hałas jest od wszystkiego. On oczywiście w cyklu właśnie sam powtarzał. Coś za krótko, po prostu rozrusznik kręcił. Ale jak może słychać, może nie słychać, się oczywiście odpalił. I on za chwilkę, dosłownie po chwili już się przełącza na pracę z gazem ziemnym. O, już to nastąpiło. Słyszałem, jak po prostu się elektrozawór otworzył.
I tak to sobie pracuje. Bez najmniejszego problemu, bez wysiłku. Wszystko, co tutaj jest dookoła, nie wiem, jak to będzie słychać na nagraniu, ale ja słyszę wszystko. Tutaj nawet samochód, który się zatrzymał, ja go słyszę, jak teraz rusza, po prostu był hałas, a to sobie po prostu delikatnie bzyczy. Także kogeneracja jest w tej chwili na gazie ziemnym mniej opłacalna niż na propanie. Gdybym miał tutaj zbiornik propanu i sobie zamawiał, żeby przywozili ten propan, to słuchajcie, słyszałem nawet stawki, że z przywozem, oczywiście trzeba wziąć 6000 litrów, ja to wszystko rozumiem, ale z przywozem to kosztuje na poziomie złoty 70 czysty propan, czyli gaz, który się rozpręża w minusowej temperaturze i by na pewno o wiele piękniej pracował niż na tym gazie ziemnym, który jest z każdej strony kroszony według mnie i on ma tam na poziomie pewno 8,5, 9 może kilowatogodzin, a oczywiście na fakturze zupełnie inne wskaźniki się pojawiają. Dobra, ja tutaj już to wyłączę, bo to nie jest potrzebne. Pompa paliwa czasowo się oczywiście po chwili wyłączyła. To jest zabezpieczenie po to, bo być może z moich filmów pamiętacie, że są w ogóle, zapraszam do tej całej playlisty. Tutaj postaram się Wam podpiąć to, jak pompa paliwa właśnie się popsuła przez to, że praktycznie pracowała, że tak powiem kolokwialnie, na sucho. No bo dlatego, że ta pompa cały czas przewalała pod wysokim ciśnieniem to wszystko i niepotrzebnie się ta pompa zużywała. Jeszcze tam właśnie było za mało tego paliwa, żeby chłodzić, bo pompa paliwowa w zbiorniku w większości aut z wtryskiwaczami paliwa pompuje i chłodzi się paliwem, które jest w zbiorniku. Więc przy tej okazji zawsze Wam coś ciekawego mówię. Jeżeli macie samochód, gdzie macie zainstalowany gaz i jest na wtryskach, czyli już sekwencyjny gaz i na wtryskach jest samochód oczywiście, nie na gaźniku, to co najmniej pół zbiornika paliwa zawsze woźcie ze sobą. No niestety to jest w sumie dosyć dużo, ale dzięki temu ta pompa paliwowa Wam się tak szybko nie popsuje, albo nawet wcale się nie popsuje. A gdy będziecie jeździć cały czas na rezerwie, to ta pompa właśnie będzie to paliwo, które krąży, przegrzewać, sama się nie będzie prawidłowo chłodziła, aż w końcu może dojść do uszkodzenia. Jeżeli chodzi o ciepłą wodę użytkową w tej części jakby nowszej budynku, tak to ją nazwijmy, to przeniosłem tutaj ten bufor 100-litrowy z pompą ciepła pewnej firmy, która nie chciała ze mną współpracy, więc nazwy też nie będę wymieniał. W każdym razie powiem Wam, że takie bufory właśnie z pompami ciepła są czasami bardzo fajne. Ten akurat, powiem Wam tak, że ta pompa ciepła jest trochę mało wydajna, mimo że tutaj w tym pomieszczeniu jest naprawdę bardzo ciepło, Czyli ma pobierać skąd to ciepło, czyli wychładza. Na pewno odradzam montowanie takich, jeżeli mamy tutaj pod spodem wannę, nie wiem, brodzik w tym samym pomieszczeniu, co taka pompa ciepła, bardzo wychładza pomieszczenie. Także i grzanie też maksymalnie do 53 stopni Celsjusza pompą ciepła i trwa to naprawdę bardzo, bardzo długo, co najmniej kilka godzin. Więc co do zasady polecam ze względu na oszczędności, ale jak chodzi o komfort użytkowania, no nie. Takie zbiorniki małe z tymi malutkimi, słabymi pompami ciepła. Ta pompa ciepła pobiera zaledwie 200 watów z sieci, więc oszczędności są naprawdę ogromne, ale bierze to ciepło z tego pomieszczenia, więc to energia, suma energii wiadomo, że musi się zgadzać, tak? Jeszcze z pewnymi stratami. Więc co do zasady tutaj trwa długo. Niby ten boiler z pompą ciepła, ten konkretnie był przygotowany do 3 osób, jeżeli będziemy grzali właśnie pompą ciepła, do 4 osób, jeżeli wspomagać się grzałką, bo on ma grzałkę również wbudowaną, ma Wi-Fi, szmery, bajery, ale to wszystko jest troszkę za słabe według mnie, tak? Czyli tutaj jest za słabo w tej chwili to, co słychać. Dźwięk to jest oczywiście tylko Deye, ten stary Deye, ten nowy Deye, czyli ten stary, który jest tutaj z boku, hałasuje najbardziej. Tam w tle jest ten nowy z końcówki serii Deye 12 kW. On już zupełnie inaczej tam te wentylatory pracują, także mimo tego samego softu jest tam różnica w obsłudze tych wentylatorów hardware'owa, że tak powiem. A tu jesteśmy w tej, jak to ja nazywam, starej części budynku. Trafiliśmy akurat na moment, gdzie teraz ten bufor New Light do ciepłej wody użytkowej tutaj pracuje, ale ten właśnie ma tutaj 200-litrowy zbiornik. On już pobiera dużo więcej mocy, bo na poziomie 500, prawie 600 watów z sieci, ale naprawdę nagrzewa bardzo szybko i bez korzystania z grzałek, bez problemu. Ja ustawiłem 55 stopni, bo więcej nie potrzeba tutaj, ale do 55 stopni właśnie bardzo szybko i sprawnie nagrzewa. Wiadomo, że to jest znowu to pomieszczenie techniczne, w którym tutaj jest i kocioł gazowy, tutaj widać, który jest w tej chwili nieużytkowany, w ogóle jest zakręcony gaz, dopływ do niego, więc tutaj się to wszystko fajnie sprawuje. To jest właśnie takie pomieszczenie techniczne w tej starej części budynku i tutaj mamy dostępne wszystkie szmery bariery. Jak wiecie, tutaj ta obudowa uszkodzona, ja jej w ogóle nie zakładałem. Powietrze, które się tu z tej pompy ciepła nigdzie nie wydobywa na zewnątrz. Tutaj tylko jest taki otwór tam wentylacyjny u góry.
I o, przez przypadek kliknąłem coś. W każdym razie, do 50 stopni jest w tej chwili ustawione, a było chyba 55, no ale dobra. W każdym razie coś kliknąłem przez przypadek kablem. Tak czy inaczej, ja jestem z tego mega zadowolony. Tu nie ma żadnych Wi-Fi, Rifi, szmerów, bajerów, nie ma. Ale robi to, co ma robić i działa. I to oznaczenie oznacza tylko to, że działa, właśnie się wyłączyło, że tylko działa jako pompa ciepła, a nie jako grzałka, bo tryb właśnie mode można sobie zmienić. Z tego co ja pamiętam, tutaj miałem też 53 stopnie, więc podłączę to na 53, ustawię z powrotem, bo czymś kliknąłem. Czyli pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej, takiej mocy jak już jest tutaj, ta New Little już jest wystarczająca, żeby bardzo swobodnie z wody korzystać bez problemu. I ten układ tutaj, że pompa jest do góry, to może sobie to urządzenie stać po prostu na posadzce, tak jak jest tutaj w tym przypadku. Obojętnie z której strony u siebie nie pójdę, to zawsze niestety będzie słychać ten ruch, bo z każdej strony mam drogi krajowe. Ale może właśnie tak krótko wszystko postaram się podsumować. Wszystko, co robiłem, robiłem, jak wiecie, sam. Być może popełniałem tam błędy, być może nie. Rurki PEX, które układałem na podłogówce wszędzie, PEX Alpex, tak? Czyli trójwarstwowa rureczka. Według mnie to też jest fantastyczna sprawa, z tym się nic nie dzieje latami. Więc na takie rzeczy, gdy zwracałem uwagę, złączki tak samo. Złączka, która kosztowała kiedyś 10 zł, no trudno, trzeba było wydać taką za 30 zł, ale ja jeżeli nawet zrobiłem to połączenie gdzieś tam w ścianie, gdzieś w podłodze i mija już kilkanaście lat i to wszystko działa i nigdzie nie cieknie, to znaczy, że jednak tutaj zrobiłem to wszystko dobrze. I zawsze właśnie tak wam to mówię, że można coś robić samemu, ale trzeba bardzo uważać na podstawowe błędy, jak na przykład właśnie brak fazowania rurek. To jest, te rurki PEX, ja już wam wiele razy przy tej okazji składania powiedziałem, że bez fazowania zniszczycie sobie uszczelkę. Tam w tych wszystkich złączkach później możemy już nawet na chama, już może to wszystko pękać, możemy urywać te wszystkie skręcane połączenia, a i tak będzie ciekło, bo właśnie przez brak sfazowania tej rurki uszkodzimy sobie te uszczelki i tak dalej, i tak dalej. Po co ja o tym wszystkim mówię? Bo te błędy non-stop się powtarzają i jak gdziekolwiek jadę komuś pomóc, to zawsze jest to samo. Ja już wam tego na nagraniach po prostu nie pokazuję.
Myślę, że to wszystko w tym odcinku. Komentujcie, co tam chcecie dalej wiedzieć. Zadawajcie pytania. Najlepiej na wawer@zeptobox.pl. Piszcie do mnie w sprawie pytań takich ogólnych, takich, których mógłbym Wam właśnie w takich odcinkach, tych podcastach wyjaśniać. Mam jeszcze tam parę rzeczy, ale to już się powoli kończy, więc będę wdzięczny za takie zapytania, żebym o czymś opowiedział. I jak zwykle odsyłam też, jeżeli ktoś chce konsultację indywidualną, czyli w konkretnym przypadku waszym, żebym wam coś pomógł, przeanalizował, zapraszam na sklep zeptobox.pl. Ci, którzy już korzystali, doskonale wiedzą, jak to działa. Dziękuję za wszelkie wspieranie kanału i to tyle w tym odcinku. Na razie, trzymajcie się, hej.